Cześć, siemanko, dzisiaj sobie zagrałem w grę Paint Everything Red. Pewnie ludzie mogą to znać, że to jest podróbka gry ze Steama, jestem biedny, więc muszę skorzystać z podróbek. Mam tutaj Paint Everything Red na Robloxie. Jakby ktoś nie wiedział, to się robi coś takiego. Kurde, po prostu to się bije, bije, aż się nie, nie dobije. Po prostu taka zwykła nawalanka, nic dodać, nic ująć. Ja, ja to już kiedyś grałem, nie miałem co robić, nie miałem co nagrać. To tutaj sobie można się bić. Można kopać, można kopać. Można nawalać jak swojego kolegę. Gdy nie, gdy nie macie friends, to tutaj możecie nie friends swoich bić. No, bo nie wiem, na przykład ktoś ci ukradł pięć złotych i nie oddał, a wydał z twoich na, Magdo, na McDonalda. To robicie z nim o tako. I, i możecie sobie zrobić taką fajną symulację, symulację. Nie powtarzajcie tego w domu. Wywalaj! Wywalaj! Przez przypadek, kurde, nie chciałem, wywalaj z mojej drogi. Bo za chwilę mi się, kurde, efekt skończy. A nie mogę go zmarnować. Szybko. No nie skacz! Puh. Wywalaj! Ale co ty mnie tak skaczesz? Co do mnie tak skaczesz, próba? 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 Nie trzeba do mnie skakać, próba. Nie będzie do mnie skakania. Co sobie on myślił? Że będzie sobie tak do mnie skakać. Że będzie sobie tak do mnie skakać? Nie ma, nie ma. Tutaj mam... To my mam... O Jezus. To mamy wziąć na dół. Tutaj nie ma łóżko, ja chciałem skoczyć. To jest, są szyby po prostu. Welcome and goodbye. Maz motka, motek, motek, motku, motek. To jest mój motek. Nikt nie może tyknąć mojego młota. Wywalaj! Po mordzie, po mordzie, po mordzie, po mordzie, po mordzie, po mordzie. Wywalaj, kurwo. Mamy siekierkę. I jak to się robi? Puh.
Zostawcie suba i lajka, pamiętajcie to, pamiętajcie, to mi mega pomoże rozwinąć kanał. Yy, tutaj możemy się nawalać, jest elegancko. Ludzie mogą robić Michael Jacksona, możemy ich wywalić w śmierć. Puh, wywalaj! Puh, puh, puh. Fuck. Za chwilę, za chwilę dednę. Teraz idziemy na górę. Na górę, na górę. Szybko idziemy na górę, idziemy na górę. Możemy zawsze sobie z- zrobić. O tak i zrobiliśmy. Teraz możemy sobie pójść i zmienimy sobie mapę. Już jesteśmy na naszej mapie. Mamy tutaj dach. Mamy dach. Mamy dach. Ja wiem, gdzie są rzeczy. Na razie do nich nie pójdziemy. Bo dlaczego? Bo możemy tutaj sobie zepchnąć typa. Masz, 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 masz. Wywalaj, parówo! Nie będzie, kurde, mnie bicia. Halo. Spadł tak samo jak piosenka K S I. Gówniana. A co wy się tutaj bijecie? Nie no, spadłem! Czemu spadłem? Czemu spadłem? Czemu? Przynajmniej ten typo też chyba za mną spadł. Ale czemu spadłem? Co? Ty wstawaj! Wstawaj! Mówię, wstawaj! Zamiast wstać, to spadł. Ach, ci ludzie. Ach, ci ludzie są w tych czasach. Nawet skakać nie umią. Zostawcie suba i lajka, gdy nie jesteście grubi. Tutaj oni nie, oni próbują tańczyć. Baga chyba mam. A, nie żyje. O masz, o masz. Masz pro... On robi Michael Jacksona jakiegoś. Wywalaj! Hmm. Uuu, to chyba jest moje. Ale czemu nie bijecie? Jesteście gówniani. Gówniani, rozumiesz? Gówniani, gówniani. Muszę sobie ustawienia włączyć. Idealna piosenka z Duma. <laughs> Lecimy teraz tam o na górę i teraz wam pokażę sekret, bo będziecie mogli sobie go wykorzystać na potem. To jest jakby co daleko. Tutaj mamy taką ostrą broń. Ale ona jest słaba. Strasznie słaba jest. Ledwo co głowa obetnie. Do, te, do tego z niej nie będziemy korzystać, tylko sobie weźmiemy z Black Katanę. To jest boss. Był mocny, bo kiedyś go próbowałem zabić z normalnych broni. Lewo co za zabiłem go. Kurde, tam nie, z tasakiem, o. Lewo co go tasakiem zrobiłem. Więc z taką normalnymi broniami strasznie trudno. Bo jak normalny schodzi co nie na trzy H P, to trzeba uderzyć tego typa, nie wiem, z dziesięć razy, tak trzeba trzydzieści, a on zabija pół, robi pół H P na hita. Czemu oni się nie ruszają? Leniwi są! Są bardzo leniwi! A ja mam nagrywki! Rozumiesz? Nagrywki! A teraz zrobimy piosenkę K S I. Tam mamy wyjście. Teraz sobie nam, wam nagram piosenkę. Rudy, rudy gej, rudy, rudy gej, rudy gej, rudy gej, rudy, rudy gej, rudy, rudy gej, bo wpierdziela klej, rudy gej, rudy gej, rudy, rudy gej. Czemu rudy gej, bo wpierdziela klej? Mam się zdednąć, oczywiście, ale się zrospię na górze. Zrobimy tą mapę i widzimy się w kolejnej, ma kolejnej mapie. Już jestem znowu, jestem na kolejnej mapie. Tutaj mamy oczywiście, mamy tutaj stację i nie chcę mi dać biletu. Mam pociąg do Warszawy. Dobra, nic nie... I chcę kupić sobie bilecik, ale mi nie chcą dać bileciku. Więc robimy tak. Ale wiecie, jak to otworzyć? Mm. Przepraszam, nie chciałam przy... Idź stąd! Idź stąd! Mówię, idź stąd, idź stąd! Bo inaczej w jaja dostajesz. A ty co?
I co, twój kolega zmarł? Mam dziś to. A ty co, a ty co? Nie będziesz żyć. Nie będziesz żyć. Zep- bo zepsułeś, bo zepsułeś mój, kurde mój, moją maczetę. Fein, fein, fein. Zgiń! A! Wywalę, kurwa. No patrzcie, kurde, jacy z nim debile, co nie? Oni się patrzą na ich śmierć. Dosłownie. O, to sobie stoi. Ile ich zostało? Os- Siedmiu. No ile on ma H P? Zrób tego. No wreszcie. Teraz wam pokażę tutorial, jak rzucać krzesłem. A miałem rzucić, o tak. Tak z tym krzesłem się nie da akurat rzu- rzucać. No miałem moc. Tyle na nią zbierałem. Nie mam mocy. Jestem biedny. A wiecie, co się robi biednym? Nic się nie robi, bo są biedni. Nie można im robić, nie można nic robić. Jak ktoś jest biedny, nie można tego oceniać. Jest, jest po prostu biedny. I nie można tego ocenić. Ale tacy, co są bogaci, po prostu są, to już ich bić można. Tak. Idź na dół, kolego. Jojo, kurde, strasznie dostał. A, dostałem bilecik. Zapraszam was do subskrybowania, co mi bardzo pomoże w prowadzeniu mojego kanału. I nara.